Siemano widzowie, zgodnie z tradycją na tym kanale czasami odbywają się takie vlogi dotyczące wędkarstwa. Nie samym łowieniem przecież człowiek żyje. Dzisiaj znowu wrócimy trochę do tematu Polskiego Związku Wędkarskiego. Pojawiają się gdzieś tam, wyciekają pewne różne ciekawe informacje, które myślę są warte omówienia. Niestety, zaraz Wam powiem, o co chodzi. Również w przypadku tej informacji pewnie od Zarządu Głównego zbyt wiele się nie dowiemy. Spróbujemy przyjrzeć się sprawie agencji PR-owej, która od jakiegoś czasu współpracuje z Polskim Związkiem Wędkarskim, ściślej z Zarządem Głównym Polskiego Związku Wędkarskiego. O tym już Wam wielokrotnie mówiłem, gdzieś tam już sobie ten temat poruszaliśmy, że takie działania są podejmowane. Zastanawialiśmy się wtedy wspólnie, jaki to ma przynieść efekt. <clears throat> I o tym efekcie też bym chciał trochę opowiedzieć, bo trochę czasu minęło, więc pewne wnioski mi się nasunęły. Do rzeczy. Jest taki fanpage jak Rybka Związkowa. Swoją drogą ja jestem bardzo ciekawy, kto ten fanpage prowadzi, kto za tym fanpage'em stoi, ale to nie jest tematem dzisiejszego odcinka. Tematem dzisiejszego odcinka jest pewien wpis, który pojawił się na tym fanpage'u 27 października, gdzie właśnie Rybka Związkowa pisze, że ptaszki ćwierkają, że Polski Związek Wędkarski, a ściślej Zarząd Główny tego Polskiego Związku Wędkarskiego wydaje na tą agencję PR-ową 80 tysięcy złotych miesięcznie. Wpis ma trochę taki charakter pytania, czy faktycznie to, co te ptaszki ćwierkają, te 80 tysięcy ma miejsce. Ja również do tego pytania się dołączam, bo kwota 80 tysięcy może w świecie agencji PR-owych mocnych, dobrych, może to nie jest kwota jakaś nie wiadomo jak wygórowana, chociaż dla mnie są to, nie ukrywam, przepotężne pieniądze. Nie zmienia to faktu, że to są duże pieniądze, myślę, jak na nasz związek. Od jakiegoś czasu, szczególnie ten zeszły rok, był taki przełomowy pod kątem takiego spojrzenia na to, że no, nie jest u nas zbyt dobrze, jeżeli chodzi o finanse w kontekście rosnącej inflacji, w kontekście rosnących cen. Byliśmy świadkami bardzo dużych wzrostów opłat za wędkowanie. <clears throat> Gdzieś tam próbowano nam taką narrację przemycić, że te składki trzeba podnosić, bo nie stać nas po prostu, nie będzie nas stać na pewne rzeczy, bo trzeba utrzymać jeziora, bo trzeba wypełnić operaty, bo trzeba zarybić, narybek zdrożał i to wszystko oczywiście się zgadza, bo narybek faktycznie zdrożał, koszty utrzymania zdrożały, koszty dzierżaw zdrożały, wiele okręgów <clears throat> również ma ten problem, czy w zasadzie chyba wszystkie okręgi no gdzieś musiały te budżety pospinać. No cały czas pamiętajmy, że pewna kwota idzie do góry, do zarządu głównego. I tutaj właśnie znowu wracamy do punktu, że bardzo ciekawym jest to, czy faktycznie w tym zarządzie głównym tych pieniędzy jest tak mało, że te składki trzeba aż tak podnosić. Może jesteśmy dzisiaj w punkcie, w którym możemy powiedzieć, że trochę nas oskubano, może za mocno te składki podniesiono.
Tego nie wiem, bo nie liczyłem tego tak dokładnie. Mówię tylko na podstawie tego, co słyszę. Słyszę, że pani prezes dostała podwyżkę, ma tej diety 10 tysięcy miesięcznie. Oczywiście to nie jest dużo jak na prezesa tak wielkiego stowarzyszenia, no ale nie zapominajmy, że trzeba cały czas gdzieś tam z tyłu mamy tą narrację, która mówi, że należy podnosić składki, bo nie będzie nas stać na utrzymanie wód. Właśnie była ta podwyżka, były jakieś studia dla pani prezes, które, jak rozumiem, też nie, no pewnie też związek to finansuje. Mówię pewnie, bo znowu nie mamy takiej informacji. Znowu to jest nieczytelne ze strony zarządu głównego. Mamy jakieś imprezy, które co prawda były finansowane ze środków unijnych, jednak z tego, co znalazłem informację, VAT od tego musi odprowadzić Polski Związek Wędkarski, czy podatek. Mamy znowu te 80 tysięcy na agencję PR-ową, więc to wszystko po prostu najzwyczajniej w świecie jakoś średnio mi się spina. Dlatego właśnie dołączam się do tego pytania, czy prawdą jest to, co ptaszki ćwierkają, że Polski Związek Wędkarski, Zarząd Główny płaci na agencję PR-ową 80 tysięcy złotych. Jak to wszystko, o czym mówię, te wszystkie wydatki mają się w kontekście tej narracji, którą wielokrotnie słyszeliśmy, o której ja też już mówiłem, właśnie podwyżek cen i próby utrzymania naszego związku z tej strony ekonomicznej. Jest też tutaj podane nazwisko pani, która zajmuje się tym PR-em. Jest to pani Anna Garwolińska, agencja PRCO Glaubicz Garwolińska Consultants. Ja Wam w opisie dam link do tej agencji PR-owej, możecie sobie poczytać o historii. Anna Garwolińska ma za sobą bogatą przeszłość i doświadczenie zawodowe, wykształcenie, absolwentka Państwowej Wyższej Szkoły Filmowej, telewizyjnej, teatralnej w Łodzi. No jest tutaj cała masa. W latach 90. doradca ministra przekształceń własnościowych, międzynarodowy specjalista w dziedzinie doradztwa strategicznego, komunikacji korporacyjnej i kryzysowej. No jakby tak, no widać, że to doświadczenie jest tutaj dosyć duże. To jest jeszcze bardzo ciekawe jedno stwierdzenie. Tutaj jest taka informacja, że pani <clears throat> uczestniczyła w indywidualnych szkoleniach z zakresu wywierania wpływu na wybrane grupy społeczne. To jest bardzo ciekawe i chciałbym się chwilę do tego odnieść, ponieważ w pierwszej chwili, gdy dowiedzieliśmy się, że Polski Związek Wędkarski ma być właśnie gdzieś tam prowadzony przez agencję PR-ową, to wszyscy właśnie odnieśli takie wrażenie, że będzie to próba wywierania wpływu na nas wędkarzy. Myślę, że w kontekście tego wszystkiego, co się już od dłuższego czasu dzieje wokół Polskiego Związku Wędkarskiego, naszego nastawienia do PZW, tego, co się mówi nad wodą, tego, co się czyta w internecie, faktycznie te nasze obawy były słuszne, że to po prostu jest jakaś próba uciszenia nas, próba załagodzenia nas, próba stworzenia jakiegoś fikcyjnego wizerunku Polskiego Związku Wędkarskiego przez jakąś agencję. Miałoby to w naszym mniemaniu być celowane w nas wędkarzy, żebyśmy może zmienili zdanie, żebyśmy może odpuścili, żeby załagodzić trochę tą wojnę wędkarz kontra stowarzyszenie. I w jakiś to wielkim błędzie byliśmy, mili Państwo. Ja też się bardzo pomyliłem, bo ja też uważałem, że będzie to kierowane, te działania będą kierowane w naszą stronę. Po czasie widzę, agencja PR-owa została zatrudniona zupełnie do innych celów i to nie chodziło w ogóle o nas, wędkarzy. Gdyby to chodziło o nas i gdyby te działania miały faktycznie na nas wywierać wpływ, może i by to było dobre, bo świadczyłoby to o tym, że ktoś się z nami liczy, że może ktoś się nas przestraszył, że może nasze działania faktycznie gdzieś tam wywierają jakieś naciski, że mamy wpływ na to, co się dzieje. A tutaj trochę mamy dowód na to, że chyba tak naprawdę znowu jesteśmy gdzieś na uboczu, bo w mojej ocenie, patrząc na to, co się dzieje, a faktycznie trzeba powiedzieć, że no w tym ostatnim czasie pani Beata Olejarz pojawiała się w wielu miejscach w internecie, wywiady z nią gdzieś tam były prowadzone na znaczących czy dużych portalach internetowych, wywiady w telewizjach. Widać ją coraz częściej gdzieś przy politykach różnych, gdzieś przy różnych wydarzeniach, więc jakby moim zdaniem ta agencja PR-owa w ogóle nie miała za zadanie ukierunkować swoich działań w nas wędkarzy, tylko ukierunkować te działanie w stronę budowania wizerunku, tworzenia kontaktów na zewnątrz, w świecie mediów i polityki. I teraz należałoby się zastanowić, czy to źle, czy dobrze. Z jednej strony to dobrze, bo też wszyscy dążyliśmy do tego i chcieliśmy tego, żeby Polski Związek Wędkarski został zauważony, żeby politycy zainteresowali się naszymi tematami, żeby media zainteresowały się naszymi tematami, żeby zaczęto gdzieś brać nas pod uwagę. Więc faktycznie obserwując te wszystkie działania, można by pomyśleć, że ma to na celu właśnie gdzieś wywarcie wpływu na pewne grupy polityczne, wywarcie wpływu gdzieś tam na społeczeństwo, żeby to wędkarstwo gdzieś weszło na wyższy poziom. Moim zdaniem, oczywiście ja cały czas podkreślam, że te vlogi i wszystko, co w nich mówię, jest moją subiektywną opinią. Ja to widzę tak, że owszem, gdzieś Polski Związek Wędkarski zaczął być zauważany. Było to gdzieś tam widoczne przy polityce nawet, jak oglądaliście spoty wyborcze różnych ludzi, gdzieś tam to łowienie ryb zaczęło się pojawiać. Gdzieś tam zaczęto nas przekonywać, wybierzcie mnie, ja sprawię, że będziecie mieli bardzo dużo ryb w wodach. Gdzieś tam przy tych tematach pojawiają się ci politycy, gdzieś tam te tematy zaczynają pojawiać się w mediach. Tyle tylko, czy to faktycznie przyniesie nam wymierną i co najważniejsze, wędkarską korzyść. Bo znowu, jak <clears throat> obserwuję sobie działania zarządu głównego, to moim zdaniem bardziej to wszystko zmierza w stronę jakiegoś zaistnienia Polskiego Związku Wędkarskiego w ramach Tej grupy rybackiej, że tu nie chodzi znowu o wędkarstwo, tylko chodzi znowu o rybactwo. I poniekąd to rozumiem, no bo <clears throat> pomimo tego, że jesteśmy związkiem wędkarskim, co już też wielokrotnie Wam mówiłem, to mamy ustawę o rybactwie śródlądowym i wody użytkujemy w sposób rybacki. Tylko że zawsze zaznaczam, że moim zdaniem da się zrobić tak, że użytkujemy te wody rybacko w oparciu o ustawę o rybactwie śródlądowym, ale robimy to prowędkarsko. Tutaj przytoczę znowu wypowiedź pana wiceprezesa, korzystając z materiału Sebastiana Kowalczyka. Ja po tych wypowiedziach tego nie widzę.
Wiesz co, ja nie powiem złego słowa na rybaków, bo to są różne mity, chodzą i tak dalej. My dzisiaj się zastanawiamy, jak zrobić, żeby ci rybacy w ogóle byli, bo dzisiaj się okazuje, że nikt nie chce być rybakiem w tym kraju.
Kurczę, no my cały czas myślimy, co zrobić, aby ich nie było.
To jest bardzo dobrze, to jest bardzo dobrze.
A nie, nie było, poczekaj sobie, Sebastian, bo jak ich nie będzie, to już nikt nic nie będzie wiedział, jak to robić, czym to robić, jak tą gospodarkę prowadzić.
To najlepiej takie wody wychodzą z tego, gdzie nie ma rybaków.
To nie chodzi o to, że jak rybaków nie będzie, to będzie dobrze. Nie. Świadomy człowiek, który wie, jak się to łowi, wie, jak się na tej wodzie pracuje, wie, jak się wejść do wody i się nie utopić, wie, jak się pociągnąć i jak to zrobić zgodnie ze sztuką, tak jak przecież suweren, tak jak ty czy ja, dajemy takie prawo temu rybakowi, bo to jest ustawa o rybactwie śródlądowym, dajesz mu takie prawo.
Słuchając takich wypowiedzi, mając z tyłu głowy te konferencje ze środowiskami rybackimi, myślę sobie, że to właśnie zmierza w tamtą stronę. Mam bardzo duże wątpliwości, czy tam ktokolwiek chce zdejmować te sieci z tych wód. Jak zdejmuje, to może są to jakieś zbiorniki z dużą presją, tak żeby to dobrze wyglądało, ale ta narracja przekonuje mnie, że znowu nie zmierzamy w stronę prowędkarską, znowu nie zmierzamy do tego, żeby oczyścić to wędkarstwo z działań rybackich, oczyścić to wędkarstwo z sieci, tylko znowu nam się próbuje wmówić, że musimy to godzić. Zwieńczeniem tego wszystkiego jest wypowiedź wiceprezesa, który wręcz zastanawia się, co tu zrobić, żeby ci rybacy na naszych wodach zostali. Prawda, że ręce opadają? Opadają. Koleżanki i koledzy, jak my sobie siedzimy w krzakach na rybach, próbujemy te ryby łowić, to tam na górze właśnie zastanawiają się, co tu zrobić, żeby te wody obsieciować, krótko mówiąc. Ktoś mógłby powiedzieć, że przecież jak było zatrucie Odry, to pani prezes dzielnie broniła. No może i broniła, tylko że jaki tego jest efekt? To, że ktoś tam gdzieś coś powie, pokrzyczy w mediach, okej, fajnie, super. Tylko to jest dopiero początek. Z tego co wiem, na Odrze dalej dzieją się złe rzeczy, na Kanale Gliwickim dalej dzieją się złe rzeczy i te złe rzeczy dzieją się na większości polskich wód, jezior czy też rzek. Więc w mojej ocenie żaden efekt nie został osiągnięty. Poza PR-owymi gadkami. Można by też powiedzieć, że zarząd główny bardzo ładnie odniósł się do skandalu, jaki ostatnio wybuchł wokół zawodów w Kaliszu, gdzie na fanpage'u jednego z kół prezentowano martwe ryby, obchodzono się z nimi w sposób jakiś tam niestosowny, no i że jakby ja jestem przeciwnikiem tego typu propagowania, tym bardziej zawodów wędkarskich i propagowania takich mało estetycznych zdjęć na stronach kół. To już myślę nie są te czasy, ale do licha to, że oni się do tego odnieśli, to jest efekt tego, że wybuchł skandal. Przecież takich zawodów z takim traktowaniem ryb jest w Polsce setki, jak nie tysiące. Nawet w mojej okolicy, żeby już nie dolewać oliwy do ognia i nie mówić nazwami, rok temu były zawody, gdzie na zdjęciach, na stronie koła były zdjęcia z zawodów, gdzie ludzie trzymali w jednej ręce puchar, a w drugiej ręce reklamówkę z okoniami, gdzie to rzekomo były zawody na żywej rybie. Więc to, że ktoś sobie pokrzyczy, bo wybuchł skandal, nie dajcie się na to nabierać. Czy ktoś wymyślił jakiś skuteczny sposób, żeby temu przeciwdziałać? Czy kogoś to ruszyło, żeby zabrać się za ten temat? Przecież to można uchwałą, można takie rzeczy rozwiązać, a przynajmniej dążyć do tego rozwiązania. To, że ktoś kogoś ukarze, to jest symbolicznie jeden temat, bo akurat został przez kogoś nagłośniony. Więc ja bym był daleki. Fajnie, że zareagowali, ale co dalej? Zawsze patrzę, co dalej, jaki tego będzie efekt, bo sprawa znowu minie i znowu takich zawodów w Polsce będzie się odbywać setki, jak nie tysiące. Więc fajnie, te działania PR-owe za rzekomo 80 tysięcy miesięcznie prowadzone są pięknie. Bardzo ładnie to wygląda z boku, tylko moje pytanie jest, jaki to przynosi efekt. Bo ja widzę, że zmierzamy w stronę rybaczenia, zmierzamy w stronę siat. Przy każdej większej akcji i aferze jest tylko chwila szumu, hałasu, bohaterskich słów, a nie widzę czynów. Nie widzę, mi wiceprezes mówi, tak, dążymy do tego, żeby zlikwidować siatki. Wszystkie siatki z wód Polskiego Związku Wędkarskiego znikną do tego i tego roku. Mamy narzędzia, wiemy jak to zrobić, dążymy do tego. Nie, pan prezes mówi, że on się zastanawia, co zrobić, żeby ten rybak chciał na tą wodę przyjeżdżać. Więc to są, moi drodzy, absurdy, to jest zaprzeczanie samemu sobie, to są sprzeczności, to są sprzeczne komunikaty. Ja z jednej strony słyszę to, z drugiej strony słyszę to, a jeszcze z trzeciej strony widzę, że jeszcze zupełnie co innego się robi. Więc odpowiadając na pytanie, jeżeli te 80 tysięcy miesięcznie jest prawdą, czy to jest dużo? Tak, w kontekście tego, jak to jest prowadzone i jaki to ma efekt na nas, na wędkarzy, to jest dużo. A jeżeli się mylę, jeżeli to przynosi jakiś efekt dla wędkarzy, to bardzo proszę, żeby zarząd główny w jawnym komunikacie powiedział i przedstawił nam to, jakiś efekt wędkarski myśmy osiągnęli. I to tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Dajcie znać w komentarzu, co o tym sądzicie, jak wam się temacik podoba, jakie jest wasze zdanie. Pozdrawiam gorąco, do zobaczyska.